Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. Tak, dzisiejszy odcinek nie będzie taki zbytnio pozytywny i w ogóle, bo otóż... Oj, chwila, expo leży, expo leży! Ile tego? Dziękuję komuś, kto tu zginął. A w razie tak. No zacznijmy od pozytywnych rzeczy, a przejdziemy potem do tego, co ważne. I co to za tabliczki? Co to za tabliczki? Co to za tabliczki? S, S, S. W. LOL. E, C. Włożę sobie z powrotem to wszystko tu do ekwipunku, bo sobie wyjąłem, bo tu Mordor urządzałem, bo mnie ludzie bardzo denerwowali. I tak, właśnie, a propos Ender Chestu. Kozak Mike X Pompa dał mi 36? 34 chyba. Włosy z brody Merlina. Pytałem go 3 razy, czy na pewno, czy jest pewien, że chce mi to dać. Mówił, że nie jest mu to do niczego potrzebne, tak? Więc przyjąłem, dobrze. Jajca, jajca. Coś się wykluło? No 3 kurczaczki. Dobrze. I w każdym razie tak. Tu widzicie, tak, jest quiz ogólnie, tak? Większość z was już o nim wie, ale nie wszyscy, tak? Ogólnie jak to działa? Pokażę wam szybko, a potem przejdziemy do sedna, czyli do tego, co najważniejsze i co chcę dzisiaj poruszyć za tematy, tak? Drzwi otwieram, otwieram, pyk, zamykam. To jest po prostu quiz o X tak zwane, TN, tak nie, jak zwał, tak zwał. <clears throat> I tak, ludzie tu są, biega cały tłum, dają na czacie pytanie jakieś. Jak minie już czas na udzielenie odpowiedzi, opuszczam ściany. Jak ściany już są opuszczone, to tutaj jedni ludzie no są na tak, inni na nie. Ale niektórzy czasami zostają na środku. Ci, którzy zostają na środku i nie chcą wyjść, zostają rozstrzelani. Tak, z tych tutaj dozowników. Chwilę, mam za głośno słuchawki, muszę ściszyć. Dokładnie w ten sposób. Jeżeli odpowiedź tak jest błędna, to robię coś takiego. Gaśnie lampa, ludzie spadają. A jeśli odpowiedź nie jest błędna, to robię coś takiego. Mechanizmu wam nie będę pokazywał, nie jest to nic nadzwyczajnego. O, wreszcie ktoś odkrył mnie. Arbuzowy. Jak mi będziesz spamił, to normalnie nie wiem. Dobrze. W każdym razie przejdźmy do sedna sprawy. Ale, dobra, chwilę. Najpierw weźmy jeszcze przedmioty, które będą nam dzisiaj potrzebne. Home. Nie pozdrawiam rodzynka. Dzisiaj będziemy robić tutaj mur dookoła działki i następnie wypuścimy sobie wszystkie kurczaczki po prostu.
Pyk, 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 dobra. No chyba nie starczy, ale dobra. Back. I tak, i przejdźmy do sedna sprawy, tak? Bo otóż jestem dosyć zdenerwowany. Mam nadzieję, że nie będę się dzisiaj zbytnio denerwował, naprawdę. No ale no nie wiem, czy będę panował nad emocjami, czy nie, czy nie zacznę zaraz krzyczeć. Będę się starał. O! Mr. Darek 522! Mr. Darek 522! Pierwszy raz w życiu go widzę na serwerze. Owszem. Home Ikea. Panie Mr. Darku. Pierwszy raz się tu kurczę widzę. Jak mnie zaraz ubijesz normalnie, nie wiem. Co to ma znaczyć, przepraszam bardzo, no. Usunie kuboida, normalnie. Panie, panie, dzięki ci. Idę szybko na homa po jakieś... Jak ja mam... Nie, nie stój! Nie tepaj badziewie jedno! Bek. O, dobrze. Zobaczymy, zobaczymy, czy mam chociaż wolne jakieś. Witaj, Mr. Darek. Weź swoje klamoty i zmykaj. Bierz co potrzebujesz do swojej działki. Naprawdę ci dziękuję. Bardzo ci dziękuję, naprawdę. <clears throat> Okej. Napisz, jak weźmiesz wszystko, co ci potrzebne. Potrzebne. Buźka. Dobra, oj. Weźmiesz wszystko. Dobrze, a w tym czasie omówię to, co miałem omówić, tak? No już tak, jest bardzo wielu ludzi, którzy mi naprawdę przeszkadzają, utrudniają grę po prostu i w ogóle, tak? Mnóstwo takich ludzi jest. <clears throat> I bardzo mnie to po prostu zniechęca do tego serwera, tak? Coraz mniejszą przyjemność mam z grania na tym serwerze i z tego. I w ogóle, no i z nagrywania, tak? Już czasami czuję się, jakbym po prostu nagrywał i grał tutaj z przymusu. Po prostu, coś takiego odczuwam ostatnio czasami się to zdarza, tak? Bo coraz więcej ludzi mi po prostu przeszkadza, utrudnia grę i wszystko, tak? Chociażby grifując działkę poprzez rzucanie jajkami we mnie i w innych, tak? Jasne, jasne. Albo, no również te drzwi grifując, tak? Stawiając psy na tym i wchodząc, tak? To wszystko jest karalne, tak? Jest to wykorzystywanie błędów gry, błędów pluginów. Jest to po prostu karalne, tak? Ja i tak daję taryfę ulgową tym ludziom, nie zgłaszam ich, nie nagrywam, nie zgłaszam po prostu jak to robią, nie wysyłam tego do administracji, tak? Ale no naprawdę jest to dosyć denerwujące. <clears throat> I tak, jeżeli to się nie poprawi, to ja mogę nawet w skrajnym wypadku wynieść się z tego serwera.
Oczywiście najpierw oczywiście bym skończył Ikea, tak, bo na tym mi oczywiście zależy, ale po prostu naprawdę granie z przymusu. <laughs> Akurat na odcinek trafiłeś XD. Dobrze, wracając. No nie chcę tak prędko się nosić z tego serwera, no dzięki temu serwerowi w ogóle jakąkolwiek popularność zyskał mój kanał i ktokolwiek zaczął mnie oglądać. Gdyby nie ten serwer, to już kanał by nie istniał w ogóle i już by był zamknięty chyba prawie rok temu. Oj, a czemu? To chyba będzie bardzo dobrze dla ciebie, jeśli ludzie zobaczą, że jesteś dla mnie dobry i łaskawy. Że jesteś dla mnie miły i łaskawy. No dobra. Dobrze. Stawiam więc. Kur zapiał! Postaw jeszcze na chwilkę. Pozbędę się jakiegoś kuboida. Home list. Ja wam to zakryję. Na lejeczkach nic zombie, jeden pustynia, szkielet. No dobra. Home, pusty. Nie, dobra. Pustynia. Ta wioska pustynna, co znalazłem. O nie mam strzału. Ta wioska pustynna, co znalazłem jakiś czas temu, chyba nie jest mi jednak aż tak potrzebna. Gdzie drugi kuboid? PS Locations. Znowu wam zakryję. Odległość tutaj. Nie ma, jest tylko jedno. Dobra. Back. Home, delete. Pustynia. Ok. Już.
Dobrze, pyk. Bardzo ci dziękuję, Darek. Jesteś moim bogiem. Nie no, bez przesady. Bardzo ci dziękuję. Odcinek się będzie nazywał, chwila, PS Visualize. Znaczy nie, nie będzie się tak nazywał. Odcinek będzie się nazywał, nie wiem, Mr. Darek oddał działkę, albo odzyskałem działkę, albo... Co to kurczę jest? NC. Co to kurczę jest? Jeju! Ludzie mnie zobaczą. Co to kurczę jest? Przepraszam bardzo. Co za zły człowiek to zbudował. O, ale to zacnie wygląda. Oj, Queen Pink, pozdrawiam bardzo serdecznie, naprawdę. Mam nadzieję, jeżeli tu powstanie coś naprawdę fajnego, to bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze. To będzie już ideał po prostu. Co to jest? Gincie szkielety głupie. Co to, kto to zbudował, no? Giń zombie, giń creeperze. Kabum. No ginąć mi tu złe potwory, no. Dobrze. Giń. I dobra, niszczymy to brzydactwo. Po prostu nie, no co za brzydactwo. Na razie wracając do sprawy wcześniejszej. Już na pewno to mi już poprawi humor. Dzięki, Mr. Darek, że mi humor naprawdę poprawiłeś. Puuu, jak to się pięknie niszczy. O, przynajmniej będę miał trochę neteraku. No. Do Ikei. A czy... Może w nagrodę? No dobra, zaraz się depnę w nagrodę. Za coś takiego to naprawdę, nawet to jest dla mnie w sumie lepsza nagroda niż te włosy z brody Merlina, bo włosów z brody Merlina nie będę przeznaczał na zakup niczego dla siebie, tylko będę wam dawał na eventach, tak? Więc wiecie. Więc po prostu naprawdę bardzo ci dziękuję, Mr. Darku. Jesteś mistrzem. Ała! Głupi szkielet. W razie wracając do tego, co ja tam chciałem wcześniej gadać, tak? O, dobrze. I tak, i też oglądalność bardzo spadła ostatnio na moim kanale, tak? Bardzo spadła i... Mam pełne Q. Q, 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 P.
<laughs> Dobra. Oglądalność bardzo spadła. Ja teraz akurat zmieniam styl miniaturek. Mam nadzieję, że to poprawi oglądalność, że będzie więcej wyświetleń, że ludzie będą chętniej po prostu wchodzili na film, jak będą miniaturki ładniejsze i ciekawsze i w ogóle. Bo już te stare bywały już naprawdę monotonne. O, trafiłem szczęście. Te stare były już naprawdę tak monotonne, że ja nie mogę, no. Więc dobrze. Mr. Darek. Po prostu, no, MSG, Mr. Darek 522. Gdzie on jest? O. Dobra. Tepnę cię w nagrodę. To jest naprawdę, wiecie, no tak po prostu nie tepam każdego z brzegu, ja nie tepam nikogo, tylko właśnie tutaj właśnie Mr. Darka w nagrodę, że wreszcie ogarnął tu wszystko i ten, i no wiecie. Ale jak mi Mr. Darek podpisy ukradniesz, to naprawdę banik poleci. Jak te podpisy, jak chcesz, możesz dać. Oj, dobra, MSG Mr. Darek. Na razie tak, taki jest styl miniaturek. Teraz tu widzicie, coś takiego wymyśliłem, możecie pisać co dopracować i tak dalej. Na razie tak wymyśliłem, różne kolorki będą i tak dalej. Myślę, że prawie że przy wszystkich seriach pozmieniam miniaturki, żeby były w tym stylu. Jeżeli ktoś ma pomysł na coś lepszego, to może mi podesłać jakiś projekt albo opisać słownie, tylko żeby to było zrozumiałe, a nie wiesz, tu jest to, tu tamto, a tamto. Rozumiesz? Oczywiście, że nie. Więc czegoś takiego nie, tylko takie, albo nawet projekt w Paincie nawet zrobiony, coś takiego. <clears throat> Co i jak. Oczywiście tak. I również podsyłajcie mi pomysły, co bym mógł zrobić na stronie głównej mojej strony internetowej. Dobra, już robisz, no naprawdę. Dzięki ci, Mr. Darek. Będziesz gdzieś upamiętniony. I co tam dalej? I do quizu, który to tam, wiecie, podawałem, pokazywałem wam i w ogóle. Podawajcie mi, wysyłajcie mi po prostu pytania z odpowiedziami tak, nie, na maila. Tak. A już naprawdę Mr. Darek mi poprawił humor. Dzięki ci, naprawdę dzięki ci. Stokrotne dzięki. Co te śnieżki tu robią w moim ekwipunku? Można wiedzieć? Wystrzelam je, bo po co mi one? Albo wystrzelam, o. Da się śnieżkami otworzyć? Nie, nie. Chyba tylko drewniane. Lag! O, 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 co się stanęło się? Ale grzybozaur!
O, dobrze, już działa. Leci, niech to leci w niebiosa. Gdziekolwiek trzeba wypierniczyć te głupie śnieżki, bo po kiego grzyba one mi są. <clears throat> Dobrze. Tak więc ja raczej się nie będę wynosił tak szybko, bo naprawdę Mr. Jarek oddał działkę, więc będzie można wreszcie porządnie coś tu porobić. Tutaj taki przejazd, no dobra. Może uda się namówić Queen Pink, żeby na przykład trochę tu asfaltu położyć, trochę asfaltem wjechać na jej działkę, nawet za zapłatą jakąś. Kto tam lata? Któż tam lata? Ktoś tu lata. Widziałem czyjś nick. Tu loto, Ben, tak? Nie, Dawid 321, no dobra. Dobrze, dobrze, ty możesz, ty możesz. Moim budowlańcem jesteś. Po co mi 4 diamenty, jak ja mam 9 staków? <laughs> Hech, ale dobra, i tak dzięki, zawsze się przyda na nagrodę jakąś. Na razie nic nie zrobiłem, podsyłajcie mi jakieś te pomysły na banerki, coś, wiecie, z jedzeniem. No i to tyle w sumie, co tu, wiecie, sprawy mam. Czy ktoś może, kto organizuje te eventy, coś by się poszło do kogoś. Ten odcinek ogólnie nagrywam chyba po raz, nie wiem który... Kto tam jest na dole? Kto tam jest na dole? Muszę zejść na dół i zobaczyć. Dał za darmo. Dobra, się do dział. Dał mi działkę właśnie. Za darmo. Ale grzybozaur. A dobra. W ogóle ja ostatnio mam takie lagozaury tutaj na tym serwerze. Nie wiem dlaczego, coś mi może się z kompem grzybi. Ale dobra. Co to tu? A dobra. I kto tu mi latał? Znowu lag, ja piórkuję. Halo, lagu, odlacz się. Znikające drzwi. Kto tu biegał? Tak, hej, dobrze. Dobrze, piszcie właśnie, piszcie, co ja mam tu robić. Właśnie, chwila. PS Visualize. Okej, no dobrze, że tamtego do góry nie ma, tamtej rakiety, bo po prostu to wyglądało bardzo źle. Dalej, że. Wizualizuj się, dobrze. Tu jest dotąd. PS Info. O, ale znowu lag. O, dobra, jest moja działka. Muszę znowu zakryć czat.
Dobrze. Już nie. Już nie potrzebuję, ale dzięki. Dobrze, sięgaj. Co to jest? Murek jakiś. Widzicie, myliłem się. O, co to ma znaczyć? Znowu lag. Może mi zaraz neta wywali, bo ostatnio mam duży problem z internetem. Właśnie za 2 tygodnie mniej więcej będzie światłowód. Tak, będzie działał. I będzie gitara, będzie coś wspaniałego i w ogóle. Co to? Nie ma działki? A nie są... To jest lag. To jest lag. Bo nie lecą nasionka. No właśnie. Laczek. Oj, chyba wywali serwer albo mi internet. Są takie dwie opcje tylko. No naprawdę. No, wywaliło serwer. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Muszę wam teraz serwery zakryć. Ja wszystko muszę dzisiaj zakrywać. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Boso przez Minecrafta. Nie tylko Boso przez Minecrafta. Oczywiście również radźcie mi co i jak. Podsyłajcie mi pomysły odnośnie tego, co wcześniej mówiłem. No więc do zobaczenia. Pa!